Czy dramatyczne informacje od zrozpaczonej Sylwii Peretti się potwierdziły? Dlaczego znów jest pogrążona w żałobie? Jako komentarz powiem, że nocą przyszedł kolejny cios, który mocno uderzył w gwiazdę. Prawda jest taka, że najpierw odszedł syn, a teraz on. Życie Sylwii zupełnie się zmieniło po śmierci jedynego syna, Patryka. Od czasu tragicznego wypadku celebrytka inaczej podchodzi do sławy i kontaktu z fanami. W mediach społecznościowych często mówi o żałobie. Teraz przekazała kolejną smutną wiadomość. Ogromna tragedia w życiu Sylwii Peretti. Peretti dała się poznać polskiej widowni jako przebojowa uczestniczka programu Królowe Życia. Miłośniczka motoryzacji i luksusowego stylu życia szybko zyskała fanów, z którymi dzieliła się prywatnością w mediach społecznościowych. Niestety w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jej świat wywrócił się do góry nogami. W wyniku tragicznego wypadku samochodowego odszedł jej syn Patryk. Mężczyzna wraz z pozostałymi pasażerami zginął na miejscu po wjechaniu w betonowy mur w Krakowie. Wieści o dramacie obiegły cały kraj. Od tego czasu celebrytka nie może sobie poradzić ze stratą ukochanego syna. W mediach społecznościowych często opisuje żal i tęsknotę, z jaką musi się mierzyć każdego dnia. Niestety początek roku przyniósł jej kolejny cios. Nocą opublikowała relację ze smutnym pożegnaniem. Sylwia Peretti żyje w żałobie. Warto wspomnieć, że po śmierci syna zupełnie wycofała się z show biznesu. W mediach społecznościowych usunęła możliwość komentarzy, a także przez długi czas w ogóle nie publikowała postów. Obecnie większość jej aktywności poświęcona jest wspomnieniom Patryka. Drobną zmianą był bożonarodzeniowy okres. Celebrytka kontynuowała tradycję charytatywnej akcji dla dzieciaków z domu dziecka, a w tym roku również i seniorów. Paczki Peretki to okazja do obdarowania potrzebujących podarkami, by w czasie świąt poczuli rodzinną atmosferę. Przez lata w misji gwieździe pomagał syn, przebierając się za świętego Mikołaja. W tym roku Patryk otrzymał zastępstwo. Niestety po intensywnym czasie przygotowań do Sylwii Peretti wróciły smutne wspomnienia. Nawet w nowym roku opowiedziała o bólu, z którym nie może poradzić sobie sama. Obecność męża jest dla niej kojąca, jednak niewystarczająca, by położyć kres żałobie. I nie piszcie proszę, wyglądasz na smutną. Jestem smutna każdego dnia i nie mam już siły tego ukrywać. Niestety trafił ją kolejny cios. W mediach społecznościowych pokazała smutne nagranie. Znowu musiała się pożegnać. Sylwia Peretti pożegnała kolejną osobę. Po śmierci syna aktywność Sylwii Peretti w mediach społecznościowych jest raczej sporadyczna. Większość jej postów dotyczy żałoby, jaką przechodzi po śmierci Patryka.
Niestety teraz doszła kolejna osoba, z którą musiała się pożegnać. W relacji udostępniła krótkie nagranie Nocnego Miasta z oświadczeniem. Czytamy w nim, że celebrytka przekazuje wieści o śmierci bliskiej osoby. Nawet w tej sytuacji nie zabrakło nawiązań do syna. Znając Patryka, zna już połowę nieba. Jestem przekonana, Mario, że od dziś razem śmigacie po krainie wiecznego szczęścia. Do zobaczenia, napisała. Nowy rok zaczął się dla Sylwii Peretti smutnym pożegnanie. To kolejna bolesna śmierć, z którą musi się mierzyć. Dziękuję, że jesteś, koniecznie subskrybuj kanał, trzymaj się i do usłyszenia w kolejnym materiale.